No i fajnie, że wszyscy skręcacie. Dawaj to zielone. Ja pierdolę, dzisiaj te zaklęcia tak działają, że szok. <laughs> Rapapa. To może teraz zamiast dawaj zielone, to dawaj hajs. Będę krzyczał, kurwa, dawaj hajs! Dawaj hajs! Ja, terete. Dobra. No ale zapierdal. O Jezus, i na chuj tak kurwa depczesz tym golfem za plecami. Właśnie to jest wkurwiające, nie? Ja mogę pojechać maksymalnie 40 na godzinę, no i to tyle, nie? Z atrakcji. A za plecami nieraz mi jakiś kurwa wariacina tam napierdala, aby pojechał szybciej, no ale co zrobisz? Chętnie bym zapierdalał ze 2-3 razy więcej, no ale niestety. Przeszło mi przez myśl ostatnio, żeby może nie tyle co kupować motocykl, no bo tak jak mówiłem, to się wiąże z tym, że musiałbym jeszcze robić prawko i w ogóle całe ceregiele i to trwa, więc najprościej mi by było kupić jakiś fajny skuterek, szybszy, podkręcić go tam do 65 na godzinę na przykład, no ale to też może być przypał z policją, bo no tak jak już jeżdżę ponad 2 lata, to mi się to nie przytrafiło, ale słyszałem, że jest to możliwe, żeby co, żeby policja rozłożyła rolki, kurwa to nie tutaj. Pierdolony studenciak wjebał pineskę nie tam, gdzie trzeba, plus to, że ja mógłbym sobie też przypomnieć, gdzie jest ta ulica, no ale chuj w to. No właśnie, bo policja rzekomo też rozkłada rolki nie tylko, żeby mierzyć prędkość fatbike'ów, ale też jest skłonna złapać skuter, na którym jedziesz, nie? No co, wyskoczy ci nagle taki typ z lizakiem, radarem ci uprzednio zmierzy prędkość. Wypierdalać. No i czekaj, i co? I na przykład zmierzy ci, że właśnie jedziesz jakieś tam 65 na godzinę, tak jak mówiłem. I są takie myczki, że możesz zmieniać dosłownie jednym przyciskiem prędkość, nie? O tak, pstryk, po prostu on off. No ale co, złapie cię, on ma zmierzone 65, podjeżdżasz, weźmie cię na rolki, żeby się upewnić, tam nagle 40, 45 i w ogóle stwierdzi, że coś jest nie tak, nie? To nie dość, że dostajesz mandat, to jeszcze ci tam robią problemy jakieś, nie? Gdzie to się dzwoni? No siema, otwórz. Hi Uber. Kurwa, a bo on chyba po polsku nie skumał. <laughs> Dobra, na trzecie chcę.